Witajcie, jestem Fazio, to kolejny odcinek na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy Puchar Świata w D S J cztery. Dzisiaj będziemy yy, grać w Klingenthal. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Pierwszy z naszych to Aleksander Zniszczoł. Ładnie nawet. Nawet dobry skok Polaka. Andrzej Stękała. Wysoko Andrzej wyszedł z progu i to jest dobry skok. Dobra próba Andrzeja. Piotr Żyła. Ładnie Piotrek, tylko że trochę pasywnie leciał. No i spadł, nie zmuszenia i spadł, co spodobo-, co spodobo-, co spodobo-, spowodowało gorszy skok, a było ładnie po wyjściu z progu. Krzysztof Biegun. No, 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 no. Będą odjęte punkty za styl i to jest dopiero trzydzieste ósme miejsce. No nie będzie kwalifikacji. Dawid Kubacki. Wysoko Dawid Kubacki, ale no to nie jest taki dobry skok Dawida. Kamil Stoch, wicelider Pucharu Świata. Przed nim Maciej Kot. Dobry skok Kamila Stocha. Szóste miejsce. I został Maciej Kot. Na razie skacze bardzo dobrze. No i teraz też będzie świetnie. Maciej Kot! Fenomenalnie skoczył, no ale niestety gorsze noty. Aleksander Zniszczoł. No, szarpał nartami, no i to nie jest taki dobry skok Aleksandra Zniszczoła. Dawid Kubacki, dziesiąty po pierwszej serii. Położył się na narty, zszedł niziutko, ale jest pierwsze miejsce. O jeden i dwie dziesiąte punktu. Kamil Stoch.
Kamil Stoch! Świetnie skoczył Kamil Stoch. Przepięknie stylowo. No i jest pierwszy. Piotr Żyła teraz. Kolejny Polak. Tym razem już pierwsza piątka konkursu. Piotr Żyła. Skacze też dobrze, też poprawnie. I to jest drugie miejsce. Tuż za Kamilem Stochem. Andrzej Stękała, czwarte miejsce. I też jakiś Polak będzie na podium. Aj, Andrzej Stękała, problemy. No i to jest trzecie miejsce. Maciej Kot. Polak może wygrać ten konkurs. Kto będzie tym Polakiem? No Maciej, Maciej, Maciej i... Niestety Maciej, Maciej Kot! Maciej Kot, co tu się stało? Lepiej na to po prostu nie patrzeć. Kamil Stoch wygrywa. Ale to było straszne. Kolejny konkurs przed nami. Lecimy. Znowu w Klingenthal. Aleksander Zniszczoł. Teraz wiatr w bok. Ładnie, wysoko. I to jest dobry skok. sto trzydzieści metrów Aleksandra Zniszczoła. Problemy, ale, ale, ale Andrzej Stękała! No bardzo dobry skok. Team Z cały czas prowadzi. Oj, Krzysztof Biegun. Nisko, nisko, nisko. Dwudzieste pierwsze miejsce. Teraz Piotr Żyła. Wysoko, wysoko, wysoko. Ale niezbyt skutecznie Piotrek. Dawid Kubacki, no. Teraz ta czoła trójka. Spóźnił z, z progu Dawid Kubacki. I pociągnął gdzieś do punktu K. To jest dopiero dwudzieste trzecie miejsce ex aequo z Krzysztofem Biegunem. Maciej Kot.
Nawet... No! No, dwudzieste dziewiąte miejsce Maćka. Kamil Stoch. Kamil Stoch. Kamil Stoch! Bardzo dobry skok, ale Timi Zajc no wygrał ten, wygrywa na razie pierwszą serię konkursową o dziewięć dziesiątych punktu przed Kamilem Stochem. No i Maciej Kot, można powiedzieć, że na styk się załapał. Teraz siedemdziesiąt jeden i pół, aby prowadzić. No i to jest dobry skok Maćka, Maciej, Maćka Kota. Na razie drugi. Krzysztof Biegun. Ex aequo z Dawidem Kubackim. I ładnie wysoko Krzysztof Biegun! No, znakomicie skoczył Krzysztof Biegun. Teraz Dawid Kubacki. Też ładnie, też również wysoko, ale już nie tak skutecznie jak Krzysztof Biegun z gorszymi notami. Ale to także jest dobry skok Krzysztofa Bieguna. Yy, yy, teraz Piotr Żyła. Brat do mnie przyszedł X D. A już sobie idzie. Teraz będzie Aleksander Zniszczoł, proszę Państwa. Aleksander Zniszczoł. Aleksander Zniszczoł, no stracił noszenie. Nie skoczył daleko. Aleksander Zniszczoł, ale to jest pierwsze miejsce. Teraz Andrzej Stękała. Po nim Kamil Stoch i Timi Zajc. Andrzej Stękała wysoko, wysoko, wysoko. Andrzej Stękała i to jest znakomity konkurs. I to jest pierwsze miejsce. Kamil Stoch. Ładnie, ale no nie skoczył tak dobrze, ale polskie podium, tak to można nazwać. No i Polacy no deklasują tutaj wszystkich rywali. Ja dziękuję za oglądanie i cześć.